Udział w Hotel Paradise to idealna okazja dla aspirujących celebrytów do rozpoczęcia swojej kariery na rodzimym podwórku showbiznesowym. Problem pojawia się jednak wtedy, gdy w programie podpadnie się widzom. A do takich sytuacji dochodzi niestety dość często. W obecnej edycji Hotelu Paradise już roi się od narastających z odcinka na odcinek konfliktów. Bardzo słaba atmosfera od samego początku jest między dziewczynami. Uczestniczki, delikatnie mówiąc, nie potrafią dogadać się z Elizą, co pokazał wyemitowany w środę odcinek. Klaudia i Kuba musieli podjąć decyzję, kto ich zdaniem najgorzej odnajduje się w hotelu. Najpierw odbyli rozmowy ze wszystkimi uczestniczkami, a następnie wytypowali Elizę i Michała. Eliza i Michał nie kryli zaskoczenia. Dziewczyna wyznała, że nie do końca zgadza się z ich decyzją. Na tym się jednak nie skończyło. Wieczorem miała miejsce gra, która ponownie skłóciła ze sobą Elizę i Klaudię. To nie jest tak, że ja chcę źle. Po prostu zawsze jestem szczera. To nie zawsze jest dla mnie korzystne. Wiadomo, jak wyjdzie. Kozioł ofiarny to ja. Pozdrawiam, mówiła później Eliza. Widzowie nie mieli jednak dla niej litości. Twierdzą, że Eliza knuje i robi wszystko, aby zemścić się na Klaudii i innych dziewczynach. Mega słabe zachowanie, mam wrażenie, że teraz za wszelką cenę będzie się mściła na Klaudii za to wytypowanie. Załamuje mnie ona. Manipulatorka i to ogromna. Kto ją wytrzasnął, mściwa i złośliwa. Czemu ona jeszcze jest w programie? Mega toksyczna dziewczyna, grzmią w sieci fani Hotelu Paradise.